Cześć, jesteśmy dziś w województwie podkarpackim i razem z paniami z Koła Gospodyń Wiejskich w Krościenku Wyżnym będę miała przyjemność dzisiaj gotować. Przedstawcie się proszę, powiedzcie, gdzie jesteśmy i co będziemy dzisiaj robić.
Jestem Eleonora.
Jestem Maria. Jesteśmy przy dworze w Krościenku Wyżnym.
I dzisiaj gotujemy zupę jarzynową z pulpecikami wieprzowymi.
Dobrze, to od czego zaczynamy?
I, z, i zaczynamy właśnie od podsmażenia warzyw.
Czyli wkładam najpierw masełko.
Masełko.
Okay. Mamy w garnku już pokrojoną w kostkę marchewkę, pietruszkę, seler. Są też ziemniaki. Dobrze, dokładam jeszcze pokrojoną też w małą kostkę cebulkę i różyczki kalafiora.
Łyżki kalafiora.
Dodatkowo jeszcze mamy też groszek.
Groszek. Dodajemy groszek.
I czekamy, aż one nam się pięknie zeszklą, tak?
Zaszklą, tak.
Dobrze, ja tu sobie przemieszam.
A ja teraz w międzyczasie przygotuję sobie mięsko wieprzowe na pulpeciki.
Tak.
Bardzo proszę.
Do mielonego mięsa wbijam jajko, dodaję troszkę soli, pieprzu i teraz dobrze wymieszam.
Ta masa musi się prawidłowo połączyć, prawda?
Musi się skleić na równo, musi być masa taka jednolita.
Skleić. Sprawdzę nasze warzywa. Pięknie się już nam zeszkliły. Wlewamy wodę. Ile tej wody powinno być?
Muszą przy... No ile tej zupy chcemy?
Tyle, ile chcemy zupy, czyli y, co najmniej tyle, żeby przykryło nam warzywa.
Dorzucamy teraz przyprawy. Liść laurowy
Kilka ziarenek ziela angielskiego i sól, proszę bardzo. I teraz jak długo ta zupa ma nam się gotować?
do miękkości warzyw.
Mięso na pulpeciki mamy wspaniale wyrobione, jest jednolita masa. Niepotrzebne już dawanie jest tutaj bułki tartej, bo na tyle jest gęste i dobre, że już nie potrzebuję, tylko zaczynam sobie pracę w wyrabianiu.
Dobrze.
Teraz wrzucamy pulpeciki do zupy.
Ja jeszcze sprawdzę, czy te warzywa faktycznie mamy już na wpół miękkie. Faktycznie. Czyli przekładamy pulpeciki do garnka i gotujemy jeszcze przez chwilkę. Kolejne piętnaście minut minęło, wobec tego ja zajrzę do naszej zupy i sprawdzę, co z naszymi pulpetami. Mmm, jaki cudowny zapach, a jak ładnie to wszystko wygląda. Pulpeciki ugotowane faktycznie, więc możemy przejść do następnego etapu.
Zaciągamy teraz zupkę śmietaną. Tylko najpierw ją musimy zahartować.
Zahartować. Wobec tego ja tutaj podam pani y, odrobinkę zupy.
Gorącą zupkę.
Czy jeszcze potrzeba więcej zupy?
Może jeszcze troszkę.
Jeszcze troszeczkę, proszę bardzo. Dodajemy i delikatnie zamieszam.
Mieszam.
Czy jeszcze coś musimy zrobić z tą zupą?
No przyprawić.
Czyli dodajemy pieprz. Troszeczkę soli też dodamy?
Tak, na pewno.
Dobrze. Serwujemy. Proszę, niech pani sama tutaj naleje. Oczywiście muszą być te pulpeciki wieprzowe.
Oczywiście jest.
Zupa wygląda przepięknie, obłędnie smakuje, a projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego. Przepis na tę zupę znajdziecie pod filmem w opisie.
Smacznego!
Smacznego!
Czy wiesz, że wieprzowina jest źródłem kolagenu? Kolagen wspiera zdrowie stawów, poprawia elastyczność skóry i przyspiesza regenerację tkanek.
A teraz przyszedł czas na danie zasadnicze. Powiedzcie, co to będzie?
Karkówka zapiekana w kapuście. Robimy najpierw marynatę do karkówki. Do marynaty używamy miodu, musztardy, przyprawy do, do karkówki, ząbek czosnku. Dodajemy też cebulę. Dodajemy jeszcze oleju.
Czy ta marynata już jest gotowa?
Ta marynata już jest gotowa.
I mamy tutaj na półmisku przygotowaną karkówkę, tak?
Karkówkę i rozbitą. Marynatę równo rozkładamy, żeby wszędzie smak się dostał.
Mhm. Y, czy ta karkówka z tą marynatą y, powinna troszeczkę poleżeć nam w lodówce?
Tak, odpocząć w lodówce przynajmniej godzinę, półtorej.
Biorę się za kapustę, przygotowanie. Mam już ją odciśniętą, poszatkowaną, rozdrobnioną trochę. Także wysypuję ją do naczynia. Dodaję sobie przyprawy. Pieprz, paprykę, dosypuję troszkę cukru i pikantnego keczupu. A jeszcze, żeby była lepiej doprawiona, dodaję cebuli.
Cebula widzę, że też jest pokrojona w półkrążki, tak?
Tak, cebula jest też tak dopasowana do, do grubości kapusty, żeby ją było widać. O, i teraz ładnie to wszystko połączę. Do tej kapusty już jest dobrze wymieszana, jeszcze dołożę liść laurowy i ziele angielskie. Dokładnie to wszystko połączę.
Widzę, że karkówka wieprzowa jest już przygotowana właściwie, kapusta również. Jaki jest następny etap?
Wynosimy do lodówki na schłodzenie na dwie godziny.
Jak?
Składniki naszego dania zasadniczego zostały już właściwie schłodzone, smaki i e, przyprawy się już przegryzły. E, wobec tego, jaki jest nasz następny etap?
Teraz wkładamy karkówkę do y, naczynia żaroodpornego, przekładamy kapustą.
Czyli na samym spodzie co będzie?
Kapusta.
Kapusta.
Kapusta. Połowę tej ilości wkładamy do naczynia, tak?
Tak, połowę kapusty wyrównujemy. O, i teraz układamy karkówkę. I wierzch przykrywam karkówki resztą kapusty.
Teraz zalewamy jeszcze bulionem, żeby karkówka się nie przypaliła. A teraz wkładamy to do piekarnika na dziewięćdziesiąt minut w dwustu stopniach.
Karkówka już nam się upiekła, e, została już przyniesiona. Wobec tego serwujemy nasze danie.
Tak,
Robimy postument z kapusty, czyli nasze danie zasadnicze będzie tak samo ułożone jak w naczyniu żaroodpornym.
tak, tak, warstwami.
Warstwami, tak? Dobrze.
Najpierw kapustka, a teraz karkóweczka.
Danie wygląda już przepięknie, a widzę, że jeszcze mamy dekorację, tak?
Dekorację. I właśnie nam o to chodziło. I karkówka jest już gotowa.
Karkówka wygląda znakomicie i myślę, że tak samo będzie smakowała. Natomiast projekt został sfinansowany z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego. Przepis na to danie znajdziecie pod filmem w opisie.
Smacznego.
Smacznego!